To już ostatnia wycieczka w czasie tego pobytu w Ameryce. Wybieramy się z Magdą do Gatlinburga. To takie małe, turystyczne miasteczko w Tennessee, słynące z na przykład z łańcucha górskiego Smoky Mountain, czyli Zadymione Góry. Teraz jedziemy, widać trochę mgły, więc tą atrakcję można uznać za zaliczoną. Pełna nazwa brzmi Great Smoky Mountain. Amerykanie dodali Great do nazwy. Gdyby ktoś miał wątpliwości co do oceny, to ta nazwa rozwiewa wszelkie dylematy. Szkoda, że w Polsce takie nazewnictwo się nie przyjęło i nie mamy na przykład Great Dorotka Mountain in Będzin. Od razu jakoś bardziej chciałoby się tam pójść. Gatlinburg słynie też z mostu Sky Bridge, który planujemy przejść, więc będzie dalej na filmiku, oraz kilku innych jakichś kiczowatych atrakcji, z których część uda się pokazać. Ogólnie ten rejon podobno najładniejszy jest jesienią, dlatego jedziemy teraz w środku lata.
No i nic z tego nie jadłeś. Stop it.
O co ci chodzi? Świeżutko rano wyglądasz ślicznie. Nie no, nie przejmuj się, ja te niektóre momenty mogę wyciąć. No, pyszne śniadanko.
Całość. Ja bez shower i
No, ale w zasadzie tutaj chyba nic nie ma na śniadanie oprócz kawy, nie?
<laughs> Te ciastka są dobre.
Nie no, to naprawdę jest wszystko? No. Bo oni to nazywają sandwich, patrz. Sandwich cookie.
No to nie było śniadanie. Nie, one są dobre.
Czyli to jest kanapka z masłem orzechowym, a nie ciasteczko. No to można jeść. I druga kanapka, to bierzemy dużo. A tutaj jest kapitan wafel z serem, kanapka z serem. Patrz, ile kanapek zjemy dzisiaj.
Przestań przeżywać.
Co?
Przestań przeżywać.
To już mamy 3 rodzaje kanapek. Nie no, to jednak wypasione śniadanie. Źle ich oceniłem. To jeżeli to są kanapki, to to może jest tort.
Ej, fajne. Fajnie dzisiaj.
No i prawie jesteśmy. Tutaj jest skylift, czyli ta kolejka wywiezie nas do góry i później piechotą już przejdziemy sobie mostem. No i jedziemy w kierunku mostu.
No ale jestem mocno zawiedziony wielkością tego mostu. Kurczę, tak to wyglądało monumentalnie
Okay, that's what I said. I had to walk around them people.
na internetach, a tutaj jest taka popierdółka. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o największą atrakcję Gatlinburga.
Turlałbyś się tylko po tych gałęziach.
No powiem ci, że jakby nie to, że po środku były te dwie szklane tafle, to ja bym nie poznał, że to jest ten most.
Chyba wiem.
Tak to jest, jak internet coś pokazuje.
I know, dlatego ja nie lubię oszukanych rzeczy.
I dlatego tak ważne są moje filmy, które pokazują prawdę, pokazują ludziom, nie idźcie tutaj, bo nie ma po co.
Ja.
Ja mam wrażenie, że każda atrakcja amerykańska, gdziekolwiek nie idziesz, to to się zawsze kończy gift shopem. To jest właśnie centrum Gatlinburga. I ja pierdolę, no nie mogę, no nie mogę, nie mogę nic nagrać jak... I od nowa muszę. Mi się klisza skończy, zanim coś nagram.
Czy ty się peszysz?
To jest właśnie przed nami. No, to jest właśnie centrum Gatlinburga. Idziemy w kierunku punktu widokowego. Idziemy do Sky Bridge. Tam jest jakaś wieża widokowa chyba. No i ogólnie tak to wygląda. Straszne korki dzisiaj. Pewnie dlatego, że weekend.
Candy kisses wrapped in paper.
W samym Gatlinburgu zaliczyliśmy już chyba wszystkie najważniejsze atrakcje, oprócz dwóch, na które niestety już brakło czasu. Dużego aquarium z rekinami, płaszczkami, żółwiami i pingwinami. Mają tu podobno nawet łodzie ze szklanym dnem. Nie byliśmy też na Skywalk, coś w rodzaju małpiego gaju, takiego dużego placu zabaw dla dorosłych, gdzie chodzi się między drzewami na podwieszonych linowych mostach. Linki do tych wszystkich atrakcji wrzucę w opisie filmu. A teraz jedziemy do Pigeon Forge, kolejne turystyczne miasteczko tuż obok Gatlinburga. Tak blisko, że przez chwilę myślałem, że to jedna miejscowość jest. Tutaj również nie da się nudzić. Atrakcji dla turystów jest tyle, że nawet nie będę próbował wymienić najważniejszych. Przejedziemy sobie tylko główną ulicą, bo żeby zaliczyć wszystko, trzeba by przyjechać na dużo dłużej niż my.
Chodź podejdziemy, zobaczyłbym sobie, bo to taki fajny tor, to wygląda jak gokardy czy wyścigówki.
Your ride has come to an end. Slow down, enter the pit area slowly, and remain seated. Your ride has come to an end. Slow down, enter the pit area slowly, and remain seated. Your ride has come to an end. Slow down, enter the pit area slowly, and remain seated.
Zobacz nawet, z jakim rozmachem tutaj to jest zrobione, nie? Taki niby tylko golf, a jak to fajnie wygląda. Naprawdę, jak jedziesz w Polsce do tych miejscowości takich, wiesz, letniskowych, to one są takie szare i smutne.
No strasznie brakuje takich miejsc w Polsce. Tutaj zwykłe miasteczko bez żadnych jakichś specjalnych atrakcji, bez dostępu do morza i jakichś naturalnych atrakcji terenu. A jest tyle fajnych rzeczy do robienia. A w Polsce jedzie się nad jakąś, nie wiem, Ustkę, do, nie wiem, Świnoujścia, Gdyni. I jedyne, co można zrobić, to chodzić po barach, na plażę i z powrotem, przejść się deptakiem i koniec. A tutaj na każdego dnia można by robić coś zupełnie innego.